Gośka pożegnała się z Anetą, zamówiła taksówkę, pojechaliśmy dalej w miasto do klubu. W klubie to już się zniszczyłem jak Kwaśniewski w Kijowie. Na parkiecie wszystkie studentki moje. Gości zachciało się jechać do domu. Ja mówię, nie, zostaw mnie, nigdzie nie jadę, ja będę jeszcze wyrywał. Debilu, masz tutaj kod do mieszkania, telefon na taryfę, adres i przyjedź. Złota dziewczyna, zajebiście. No i słuchajcie, za dziesięć czwarta Łukaszek najebany dzwoni po taksówkę, podaje wskazany adres, podjeżdża pod dom, wstukuje kod, wchodzi do mieszkania. I teraz nie wiem jak wy, ale ja mam coś takiego, że jak wracam z imprezy najebany, to jak wejdę do mieszkania, stoję jeszcze w przedpokoju, nie rozbieram się, to lubię sobie pierdolnąć makarenę. Wiecie, sprawdzić, czy niczego nie zgubiłem, nie? Dale tu cuando alegría Macarena. Szukam telefonu, klucza i portfela. Dale alegría cuando Macarena. Eee, zostawiłem w taksitela. No i drę się. Gośka, Gośka, Małgorzata. Ta wychodzi wkurwiona z pokoju. Czego drzesz mordę, debilu? Najebany, o tej porze. Ja mówię, Gosia, co się stało? Mówię, Gosia, chyba zostawiłem telefon w taksówce. Uspokój się, czym jechałeś? Ja mówię, Gosia, no jak to czym jechałem? Przecież to ty mi dawałaś numer na taksówkę, to kto tu jest najebany? Uspokój się. No i w tym czasie, jak Gosia próbowała namierzyć mój telefon, no ja najebany, wiadomo, ścięło mnie z nóg, padłem na łóżko. Mija paręnaście minut, jestem lekko obudzony. Łukasz, twój telefon, twoja taksówka będzie za chwilę, możesz zejść na dół. Nie zważając, jak jestem ubrany, wciągnąłem trampki, no i wybiegłem z mieszkania. No i biegnę. Przez chodnik, przez trawnik, no i dobiegam do parkingu. Fuj aut, ale tylko jedno z zapalonymi światłami. Podbiegam, chwytam za klamkę, otwieram, wsiadam, siadam, odwracam się do typa i mówię: słyszałem, że ma pan mój telefon. Gościu wyglądał jak po dwóch zawałach i wylewie jednocześnie. Mówi, słucham? Ja, pan nie jest taksówkarzem? Nie. Mówię, o kurwa. Kumacie, że o wpół do piątej rano wpierdoliłem się do obcego gościa, do auta, który akurat jechał do roboty, w samych bokserkach i chcąc od niego telefon?
Przeprosiłem, wyszedłem. No i stoję na tym parkingu w tych gaciach jak ciul, czekam, patrzę, jedzie, jest auto, szyld, taksi. No i słuchajcie, nie wiem, kto miał większego banana na ryju. Ja, że zaraz odzyskam swój telefon, czy taksówkarz, który mnie odwoził przed chwilą w normalnym stanie. Okazało się, że wygrał on. Bo na do widzenia podziękował mi jeszcze raz za te siedemdziesiąt złotych na piwko. Dzięki. Nazywam się Łukasz Minko, to tyle ode mnie.